Cześć! Tym razem kolejna odsłona przyrządu ułatwiającego samodzielne cięcie drewna. Tym razem e, większa edycja. Też ma kółeczka, ale to są już takie mniejsze. Z nim jest większy problem, e, żeby gdzieś wjechać na jakiś grząż, grząski teren, żeby go przesuwać. No ale póki co zdają egzamin. A tutaj obok właśnie jest fajna sprawa, bo ten e, przyrząd można sobie zaczepić normalnie jako przyczepkę i zabrać go ze sobą e, gdziekolwiek e, no, jest taka potrzeba, blisko e, właśnie e, powiedzmy miejsca, w którym mm, musimy rąbać to drzewo czy ścinać i potem na, na drobne kawałki. No i to jest bardzo przydatne, szczególnie, że można jakimś małym traktorkiem czy małym, widać cię Helenka, widać, albo kładem nawet, czy, czy cokolwiek.
Tu widać.
Przesuń się Helenka, bo tutaj chcę przycisnąć, o. I to drzewo można bardzo tutaj się srogo oprzeć o nie i nic się nie dzieje. Jedyna rzecz do poprawki jest taka, że tutaj y, to miejsce nie pozwala podnieść tego bala, e, powiedzmy do góry za mocno, bo on się wtedy tutaj o to opiera, a byłoby lepiej jakby go tutaj wcisnąć pod kątem i wtedy on jakby sobie opadał, to by się porządnie zakleszczył też o to, bo to by wtedy niżej mogło opaść. No ale y, tragedii nie ma. Pospawane migomatem z rurek. No i tutaj ten sam problem, powiedzmy, który pokazywałem kiedyś z tą naszą machiną, co ojciec tam sobie sam pospawał. Tutaj został rozwiązany właśnie takim drutem, żeby to się nie kręciło. No to ma taką blokadkę tutaj też już po fakcie tutaj no się ogarnęliśmy, że, że taka rura to nie jest najlepszy pomysł. Okrągła. Dlatego, no mówię, coś takiego, no i najgorzej, najgorzej to, to nie wyszło. Zdaję w miarę egzamin. No tylko mówię, no już też po fakcie się zorientowaliśmy, że ten element powinien być troszkę inaczej. No i tutaj też te zęby tak samo y, samemu są porobione. Jak widzicie, wszystko to są takie elementy, powiedzmy, y, które <laughs> łatwo można samemu gdzieś tam nawet na, na złomie ogarnąć. Y, parę rurek, blaszek i tak dalej.
Tatuś.
Co tam, Helenka?
A gdzie jest ciocia Ania?
Jest, śmigaj tam do cioci.
Gdzie ona jest?
No w domku. No, także yy, Tak jak mówię, no, tego typu przyrządy są y, bardzo, bardzo, bardzo y, przydatne za każdym razem, kiedy, kiedy właśnie trzeba samemu, nie ma kto przytrzymać. No i nawet takiego bala, no to, to też druga osoba nie do końca ma jak przytrzymać, żeby to uciąć. No to każdy, kto kiedyś piłą łańcuchową drewno na pieńki ciął, to wie, że, że jest po prostu z tym e, trochę problem. No a tutaj właśnie cała zasada polega na tym, że obcinamy sobie tutaj, e, zaczynamy od końca i piła się po prostu nie kleszczy, no nie? Także to jest bardzo, bardzo dobry sposób. Także jak macie, no mówię, parę, parę rurek, parę kątowników i spawarkę. Tutaj akurat fajnie było robione, bo migomatem, ale tak jak pokazywałem tam, to poprzednie też są takie gluciaste spawy zwyczajną, taką elektrodową. I też swój, swoje, powiedzmy, zadanie spełni. Nie musi być, powiedzmy, przerost formy nad treścią, nie muszą być jakieś super najdroższe narzędzia, żeby sobie coś takiego zrobić. Także to było na tyle. Dzisiaj chciałem tylko pokazać właśnie kolejny pomysł, jak sobie z tym radzić. Im więcej tego w internecie, moim <laughs> zdaniem, tym lepiej. Jak ktoś będzie szukał, to, to będzie mógł sobie właśnie zapożyczyć, bo to też jest pomysł z interneta. No ale tutaj już właśnie ten projekt, powiedzmy, widzicie, że, że można by usprawnić przez tą małą zmianę, by się lepiej używało. Także to jeszcze raz tyle, dzięki i do następnego razu.